Siemaneczko, witajcie na kanale Hejka, tu pszczółeczka. Patrzcie na to. Oj. Pamiętacie tą serię? Pamiętacie tą serię? To już jej nie będzie, bo mnie zbanowali. Tak, wiem, była fajna. Dla mnie też. Do tego czasu. Nie, do czasu ten, gdzie jest napisane sianka po miesiącu. Do tego czasu było te konto. Później mnie znowu zbanowali. I wczoraj mnie znowu zbanowali. Musiałem się logować na kolejne konto nowe. Bo nie pamiętałem hasła do innych kont. Miałem nawet to, gdzie miałem bardzo dużo Robuxów. Konto. Też mnie tam zbanowali. Zaraz wam pokażę, będziecie mogli mnie dodać i do 1 lipca. Będzie dla was oferta. Będziecie mogli ze mną grać w Driving Empire od 16 do 19. Spotykamy się w Driving Empire. To jest moja nazwa. Możecie mnie dodać, ja was wtedy dodam też. I będziemy mogli razem grać w różne gry. No i będzie fajnie. Może jak będę trochę większy już, to będą może paczki od widzów. Tak, paczki od widzów. Dobrze wiecie. Paczki od widzów będą może kiedyś tam pracowała. Dobra. Work City. Ogólnie myślałem, no, w tamten film się nie nagrał, bo mnie usunęło. I bo miałem za mało pamięci. Miałem 128 na 128 i teraz usunąłem do 111. Więc dobrze. I będę mógł z wami pobyć dłużej. To tak, pogramy sobie w Mansion Tycoon. Tak, Mansion Tycoon. Zaczniemy się od nowa rozwijać. I wiecie, nie? Co się stanie? Dobra.
W ogóle mogą nie być filmów na tym kanale, bo na moim starym kanale nie mogłem mieć filmów, bo miały prawa autorskie, a te nie mają. Bo normalnie na tym koncie jest zrobione to takie coś, że mogę normalnie nagrywać chyba, nie? Nie wiem, chyba po prostu może tam nagrywam wtedy za duże, no za długie filmy chyba nagrywam, bo one były takie 30-40 minutowe. Może dlatego, bo były za długie. Bo chyba mam tym więcej subskrypcji, to tym dłuższe filmy mogę robić. Chyba jakoś tak to działa. Ile mam procent? No, prawie 4. Dużo. Dużo, nie powiem. Dobra. Mój piesek. Ja mam ogólnie dwa psy. Jeden gdzieś śpi. Znaczy jeden jest obok mnie i sobie śpi. A drugi gdzieś sobie poszedł, ten, który ja wam nagrywałam niedawno. Że witajcie, bo mam nowego pieska, coś tam ten. Ogólnie ten nowy piesek ma na imię Maksiu, a ten stary Mikuś. Są te dwa pieski. Są bardzo słodkie. Spachajko, spachajko. Spachrapanko, spachrapanko. Ogólnie to ten dom zbytnio duży nie jest. <laughs> Na ładnego też nie wygląda, nie pobije na pewno rekordu ładnych tych najładniejszych domów. Usunęli Jeepa. Szkoda. Bo to była terenówka. Jest jakaś jeszcze terenówka? Nie, nie ma. A szkoda. Chyba dalej gdzieś będzie. Taka podobna do Jeepa. Tu V2 za ile? 300 koła. I jeszcze może jakaś gdzieś będzie terenówka? Nie, ale nie wiem do końca, czy ją znajdę. Dobra, nie wiadomo. Nie zajmuję wam czasu na patrzenie. Ja wprowadzam filmy takie długie jak Wojan, czyli takie do 30 minut max.
No wiem, tak już przestaję takie długie nagrywać, on tylko live'y długie. Ja niestety nie mogę live'ów nagrywać, bo ponoć są od 50 subskrypcji. A ja mam już więcej i co? I nic. Zacznę chyba mniej wstawiać shortsy, a więcej filmów. No, tak chyba zrobię. Ale ogólnie jeden film mi zajmuje z 1 gigabajt. Ale jak ja wstawię ten film na YouTube'a, to później usuwam to z tych, co nagrywam wtedy. Żeby po prostu nie tracić gigabajtów tyle. No to mi tylko traci gigabajty. I w ogóle usuwam niepotrzebne jakieś rzeczy. Powiedzmy, że już muszę mieć z 10%. Co? No dobra, no, może być tak prawie 10, ale... No dobra. Idziemy się przejść. Idziemy. Wstać mnie, nie. Nie hamuj! Dojdę do ciebie! <laughs> Jestem biedny, daj pieniążka. Dobra. Wow. Idę do niego. Nie mam innego wyboru. I chyba z tej gry będzie seria. Tak jakoś myślę. Wow. No dobra, nie dziwię się, sam kiedyś na starym koncie takie miałem. Wow. Bardzo fajny taki domek. Mam nadzieję, że w serii będę miał jeszcze. Mój kolega też taki miał, ale on jest giga fajny taki domek. Nie. Normalnie kino tu jest. Nawet. Tu ma kino? Czy on jeszcze nie ma? On chyba już wybudował to. Nie wiem, gdzie jest kino, nie chce mi się grzebać u niego w domu. Jakie ładne! What awkward. Nie. Albo tak. Chcę do Awkwarda. Jest Awkward. Dobra, ciekawe, co się robi na Awkwardzie. Następna nagroda za 0 sekund. Nie, następna nagroda za 3 minuty. Pieniądze jak mi lecą, ty.
Okej. Przejdź do kolejnej nagrody. Aha. To jednak zarabiam mniej niż w tym. Tak, chcę do świata rezydencji. Dobra, ogólnie mam jakieś pieniądze. Dobra, to jednak. Ale i tak nie będę szedł do Awkwarda, bo tam się mało zarabia. 20 ileś na sekundę, a ja zarabiam i tak 124 na sekundę. Aha. Okej. Ale ja jeszcze nie robię górnego piętra. Nie robię dolne jeszcze. Ale super kuchnia. Powiem wam. Wow. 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 1000 zł za taką kuchnię się opłacało. Ja zawsze jak sobie w coś gram, to a wam tego nie nagrywam, to udaję niby, że to jest mój dom, który ja sobie naprawdę buduję, nie? Tak w prawdziwym życiu. Oczywiście, bo jak inaczej. Fajnie się tak udaje. No dzisiaj jest zachmurzone. W Swarzędzu. No. W Swarzędzu jest trochę zachmurzone. Nie, jak kto ma kulę ogrodową, to niech pisze nowy smak Wojanka, bo ja bym chciał, żeby nowy smak Wojanka to by był nubski, czekolada i Nutella. To by było dobry duet i Kinder Bueno. O, tak. A według mnie no to czekolada i Nutella. Ja nawet pisałem w najnowszym filmie Wojana. W tym, że ukradli Labubu. Że grają w ukradnij Labubu komuś, nie? I wtedy tu napisałem w komentarzach mu. I było. Nie. Znaczy nie napisałem, bo napisałem w ogóle na innym koncie to. Bo ja tu nie mogę pisać komentarzy na tym koncie. Nie wiem, coś mi się zbugowało ogólnie. Więc jak coś będę odpisywać na innym koncie.
Wow. Wow. A ładna kuchnia. No dobra, no nie dziwię się, kiedyś takie miałam. Sobie udaję po prostu, nie? Pizka. Sprawdźmy, jak to wygląda już. No, no. Trochę dziwnie, ale okej. O. Coś mi się tu pojawiło. 18%. Chodźmy się gdzieś przejść. Tam, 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 tam. Zmienimy grę. Może nawet. Nawet mi gigabajta nie zabrało ogólnie, ale okej. Gigabajta. Zabierz gigabajta. No, no, no. O, i w takim Driving Empire, nie? Chodzi o tą grę. Jeśli jej nie znajdziecie, no to wpiszcie po prostu Driving Empire. Oby, ale jesteś na rowerze, to jest moja bardzo fajna gra. Ogólnie to jest bardzo fajna gra. Prawie moja ulubiona kiedyś była. Bo była to wtedy kaczuszki te, bo smutno mi się zrobiło, bo jak mnie zbanowali, to ogólnie chcę powiedzieć. No, te kaczuszki, no trochę smutno mi się zrobiło. Bardzo późno ja to robiłem. Bardzo długo ja to się... Tak. Ten moją koleżankę wtedy Weronikę też wylągowało z Robloxa. I też ma teraz nowe konto. I to jest fajna gra. Ogólnie. Kamil Official TV. Aha, okej. Kamil Official TV. Dobra. Jestem pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Oj. Myślałem, że przejadę. Ale chyba nie. Nie! Dlaczego? Widzowie. Dobra. Nie! Dobra, co tam? Oj. Mogę pominąć? Nie. Szkoda. And everybody so lost, so... Dobra. O, mam rower ptysia ogólnie. W prawdziwym życiu mam biały rower.
Jak ktoś może będę miał swój sklep, autografy mam dla was już przygotowane ogólnie. No i mam nadzieję, że będę miał fajny sklep. Według was. Pewnie tam będą same jakieś opaski. Ja pewnie będę kupywać różne tam rzeczy i je sprzedawać, nie? Tak sam, taką samą cenę. Jak na sklepie wojennym na przykład. Ale będę tam podpisywać jeszcze mój autograf wtedy. Będę do zamówienia dorzucać autograf. I w ogóle, nie? Autograf i moje tam różne rzeczy. Będę pewnie do każdego zamówienia gumę turbo dorzucać może. Nie no, nie guma turbo. Jaki zestaw. Na pewno autograf. Do każdego zamówienia będzie coś gratis. Nie? Więc na pewno tam będziecie. Bo będziecie płacić dwa razy więcej, ale będziecie mieli wtedy trzy razy więcej rzeczy. Na przykład dostaniecie, jak kupicie jedną opaskę, dostaniecie dwie gratis na przykład może. Ale nie wiem, jakie będą ceny ogólnie, nie? Bo taki autograf, no, chyba każdy by chętnie chciał. Tak myślę. Taki autograf. Chyba każdy widz by chciał taki autograf. Jak ja znam moich widzów, to oni by chcieli taki pewnie. Bardzo. Wy byście pewnie chcieli taki autograf. Że ło, ho, ho. Dobra. Przeszłem. Pip, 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 pip. Dobra, pip, pip, pip. Dobra. Pip, pip, pip. Dobra. Jestem dobry w tą grę. Nie! Kurczaki! Mam nadzieję, że przejdziemy całą grę.
Pip, pip. Dobra, pip, pip. Oj. Coś mi tutaj nie poszło. Pip, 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 pip. Oj. No kurczę, co tu się dzieje? Pip, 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 pip. Dobra. I wiem, co tam może zrobię. Może zrobię nawet swoje picie. Gdzie to normalnie na pewno będzie podpisane. Tylko nie wiem, jak to działa, że na przykład ci, co sprzedawają, to zarabiają, czy ci, co to normalnie zarabiają, ci, co sprzedawają to picie. Że na przykład połowę z tego zarabia to, co sprzedaje osoba i połowę z tego na przykład nie. Bo ja bym tak myślał, że tak by może mogło być. Pewnie takie picie by kosztowało 5 zł. Z moim autografem oczywiście byłoby na przecenie wtedy, jak kupisz dwie sztuki, jedną masz taniej, nie? I byś dostawał za to żabsy. 100 żabsów za 4 takie picia. Ty. Dla mnie to jest hit. No teraz to nie ma już wojanków w sklepach, tylko są te Amaweje. Nie. Więc zamiast wojanków zastąpiły Amaweje. Ale kiedyś może jeszcze wojanki będą. Może do nowego smaku, nie. Ale nie wiem dokładnie. Wiem tylko, że w czerwcu ich już nie będzie. Boże, jak ja szybko jadę. Jak to się tak szybko rozpędza. Normalnie się tak szybko nie da, ty. Wiem, że gdzieś by już byłam daleko, nie? I se wyobraź teraz na to, nie? Dobra. Lecę. Peł. Oj. Wiem. Moje picie by się nazywało jak mój sklep.
Nie byłoby tego .pl. Jest to sama mapa tej. Dobra. P, oj. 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 Pi, wojanka do białego ranka. Wojanka do białego ranka. Dobra, jest. Nie! Ale daleko już jestem. No, powiem wam, że widać taką linię, nie? Ja jestem właśnie tam. Każde filmiki na pewno u mnie na kanale będą świetne. Pamiętajcie, filmik codziennie o 15:15. Filmy codziennie o 15:15, przypominam. Dobra, bajo, bo już mi się... Spróbujmy dolecieć trochę dalej z widzami. Jeszcze jak już jestem trochę daleko. O nie! O nie, okej. Okej. Okej, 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 okej. A moja picie by byłaby chyba tylko w Biedronkach. Dobra, pamiętajcie, aby wpadać na moich filmy nowe. Filmy codziennie o 15. Od 15 do 16 będą wstawione pewnie tak około 17. Pa, pa!